Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 45 odcinku nagram dla was grę pod tytułem The Backrooms Multiplayer, a dzisiaj nie 10 zabawek, tylko jedno coś wybiorę albo coś innego. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to na pierwszy początek, na pierwszy ogień weźmy sobie tą mapę i tyle. I zobaczymy, jak mi pójdzie. No to lecimy. Chyba lecimy tutaj. Nikt nas na razie nie szuka. Jest na razie git. Szybko trzeba uciekać, bo ten stwór zaraz zacznie ryczeć i nas dorwie. Przeżyjmy chociaż minutę. Przeżyliśmy minutę, to już dobrze. To już jest sukces. Chyba tutaj trzeba pójść, z tego co wiem. Nie. Dorwał mnie. Zobaczcie, dorwał mnie przy skrzyżowaniu. Tutaj są też różne inne mapy, więc dlatego wybieramy inne mapy niż tylko tą, przy której te zabawki rozkładam, czy coś takiego. Dobra, idziemy sobie tutaj. Idziemy może tam. Tutaj. Jeszcze raz próbujmy. Ale słyszycie, jaki oddech ma nasz gracz? Musimy szybko uciekać. Dobra. Zobaczcie, nie możemy się uwolnić. No i właśnie w tym miejscu kończymy ten filmik. Dziękuję wam bardzo, że oglądaliście mój jakże przefajny odcinek z The Backrooms Multiplayer ze strasznego horroru, gdzie goni nas straszny stwór. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy i miłego dnia wam życzę. Jeszcze jedno przed samym końcem. W tym plecaku nic nie ma i nic tutaj nie zabraliśmy. I tyle. Pa widzowie, narka, papa.